Hej, opowiem Ci dzisiaj o faktach i mitach na temat TikToka. Koniecznie zostań do końca, bo mam dla Ciebie niespodziankę. Pierwsze pytanie, czy TikTok jest tylko platformą dla dzieci? Mit. Kiedyś TikTok rzeczywiście był platformą, na której działały dzieci. Było to Musical.ly. Musical.ly zostało sprzedane, nowy inwestor zmienił profil działania TikToka i targetuje się teraz w grupę dorosłych. Ogranicza możliwości publikowania najmłodszej społeczności, a najszybciej rosnącą grupą użytkowników TikToka są dorośli. To jest największy mit, że TikTok jest tylko platformą dla dzieci. Czy TikTok jest trudny? TikTok nie jest trudny. Wystarczy, że masz smartfon i możesz w bardzo prosty sposób nagrać TikToka. Pokażę Ci za chwilę, jak to zrobić. Jesteśmy na moim koncie na TikToku. Tu na dole masz czarny plusik. Wystarczy, że klikniesz w ten czarny plusik, pojawi Ci się opcja nagrywania. To czerwone kółeczko na dole to jest przycisk, przy którym uruchamiamy nagrywanie. Wystarczy, że postawiłam telefon w statywie i mogę nagrywać. Masz do wyboru 3 minuty, 60 sekund i 15 sekund. Ja zawsze sobie ustawiam na minutę, bo moim celem jest nagrywanie TikToka, który trwa minutę. Teraz włączam czerwony guzik i zaczynam nagrywać. TikTok nie jest trudny. TikTok jest łatwy. TikTok jest bardzo przyjazny i ma dużo narzędzi, które pozwolą Ci rozwinąć swoje konto na TikToku. Klikam teraz w czerwony guzik, zatrzymując. Później klikam w prawym dolnym rogu w ten czerwony ptaszek i klikam przycisk dalej i wersje robocze. To jest cała operacja, którą musisz wykonać, żeby nagrać film na TikToku. TikTok nie jest trudny, to jest mit. TikTok jest łatwy, nagrywanie na TikToku jest bardzo łatwe. Masz dużo tam dodatkowych narzędzi, przejść, które pozwolą Ci stworzyć bardzo ciekawy content wideo. Następne pytanie, czy TikTok nadaje się do promocji biznesu? Absolutnie tak. TikTok daje Ci możliwość zbudowania społeczności tak jak na innych platformach społecznościowych. W oparciu o strategię poznaj mnie, polub, zaufaj, możesz następnie sprzedawać swoje produkty lub usługi. Już wielu twórców działa na TikToku, już wielu twórców tworzy filmy wideo, które tworzą wokół nich społeczność i sprzedają swoje produkty i usługi. I mało tego, panują mity, że TikTok nie pozwala sprzedawać i promować swoich produktów. Nic bardziej mylnego. TikTok ma biznesowe konto, które jest sprofilowane po to, żeby właśnie promować swoje biznesy, swoją markę oraz sprzedawać. Następne pytanie, czy na TikToku mogę szybko zbudować zaangażowaną społeczność? Tak! Na TikToku w ciągu kilku miesięcy udało mi się zbudować 42 tysiące obserwujących, czego nigdy nie udało mi się zrobić na Instagramie lub Facebooku. TikTok daje nam narzędzia i możliwości do tego, żeby szybko zbudować bardzo zasięgowe konto. Jak jest to możliwe? Bo TikTok działa na zasadzie trochę innego algorytmu niż pozostałe platformy społecznościowe. A jak działa Instagram i Facebook? Jeżeli działasz na Instagramie i Facebooku, Twoje posty są pokazywane określonej społeczności, czyli Twoim followersom, tym, którzy Cię oglądają, tym, którzy Cię followują. Odwrotnie jest na TikToku. Jeżeli opublikujesz pierwszy film i nie masz społeczności, która Cię ogląda, nie masz followersów, to mimo tego, że Twoje konto nie ma jeszcze obserwujących, Twój film, jak spełni pewne parametry, może mieć zasięg nawet kilkaset tysięcy. I tak stało się też na kontach moich kursantów. Jedna z moich kursantek stworzyła film, który miał kilkaset tysięcy zasięgu i to był pierwszy z jej filmów, który opublikowała na swoim TikToku. I dlaczego taki sukces tego filmu? Dlatego, że spełnił pewne parametry, które algorytm TikToka bierze pod uwagę, promując Twój film. Bo TikTok promuje Twój film w zakładce dla Ciebie. Jeżeli użytkownicy szybko klikają, komentują, angażują się, to TikTok mówi, to jest dobry content wideo, ja udostępnię go innym użytkownikom, bo TikTokowi zależy, żebyś Ty spędził jak najwięcej czasu oglądając content wideo publikowany na TikToku. Następny mit, z którym się chciałam rozprawić, na TikToku nie można sprzedawać. Owszem, na TikToku można sprzedawać. Tu pokazuję Ci biznesowe konto na TikToku, gdzie TikTok zachęca i uczy nas, jak sprzedawać i jak promować swój produkt. Owszem, są pewne regulacje na TikToku i regulamin, który mówi, że pewnych produktów niebezpiecznych w ocenie TikToka nie można promować, nie można sprzedawać i zawsze jak zaczynasz działać na TikToku, warto wejść i zobaczyć, czego nie wolno publikować, czego nie wolno promować, czego nie wolno sprzedawać na TikToku. Ja mam dla Ciebie dzisiaj darmowy przewodnik, jak ruszyć z kontem biznesowym na TikToku i sprzedawać. Pobierz go koniecznie i zobaczysz, że TikTok to jest genialne narzędzie do tego, żeby publikować swój content, rozwijać swoją markę własną, promować swój biznes i finalnie sprzedawać, bo o to nam chodzi. Następny mit, z którym się chcę rozprawić, to jest, że TikTok to jest czasowa moda. Nie sądzę, żeby TikTok to był czasową modą, ponieważ TikTok jest oparty na wideo, krótkim, skondensowanym wideo. Badania Google'a pokazują, że 80% ruchu konsumenckiego będzie pochodziła z wideo, czyli TikTok idzie zgodnie z trendem. To jest trend.
Budowanie swoich zasięgów, promowanie swoich biznesów w oparciu o wideo to jest trend. Warto robić filmy, warto promować swój biznes, swój brand w oparciu o wideo. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście to zrozumieli, jeżeli prowadzicie swoje marki, biznesy. Trzeba promować swój biznes w oparciu o wideo. I TikTok jest genialną platformą, żeby zacząć budować swój brand, promować swój biznes na TikToku. Ja Ci w tym pomogę. Przygotowałam dla Ciebie przewodnik, jak ruszyć z kontem biznesowym na TikToku i sprzedawać. Tu masz link i koniecznie go pobierz. Jeżeli masz pytania, to zostaw wiadomość i nie zapomnij subskrybować mojego kanału. Do zobaczenia.